Sezon powoli dobiega ku końcowi. Dla mnie to najbardziej absorbujący czas, czas wielkich ryb. A jak jesteśmy nad wodą, to oczywiście chciałbym Wam opowiedzieć o kolejnej nowości. Jest to uzupełnienie całej serii Avenger, wędka o nietypowym wyglądzie, oldschoolowym, wędka o tej samej nazwie, wędka Avenger. Ze mną jest dzisiaj na rybach model o długości trzy sześćdziesiąt i krzywej ugięcia dwa i pół L B. Za chwileczkę go zwinę i opowiem Wam o szczegółach. Zwiniemy zestaw do wędziska. Mam podpięty nasz kołowrotek, nowy kołowrotek o nazwie Fulcrum. To jest model akurat siedem tysięcy F D. Kołowrotek z przednim hamulcem walki, o którym też Wam opowiem w kilku słowach na sam koniec. A więc, moi drodzy, w moich dłoniach kolejna z nowości i tak jak wcześniej powiedziałem, uzupełnienie całej serii Avenger. Tym razem wędzisko o tej samej nazwie, wędzisko Avenger Old Skool o długości trzy sześćdziesiąt i krzywej ugięcia dwa i pół L B. Sam blank, e, wykonany jest, e, z wysokomodułowego węgla, fajnie w takim antyrefleksyjnym, e, wykończeniu. Przelotki to taki też oldschoolowy system ich rozmieszczenia. Pierwsza startowa czterdziestka. Wędzisko zakończone jest ośmiomilimetrową przelotką antysplątaniową. Dwie pierwsze przelotki to są przelotki dwustopkowe, pozostałe przelotki to przelotki jednostopkowe. W modelu, e, dziesięciostopowym mamy pierwszą przelotkę o średnicy trzydziestu milimetrów. Z pewnością elementem, który, e, rzuca się, e, po wzięciu tego wędziska w dłonie od razu w oczy, jest takie nawiązanie do wykonania właśnie tych wędzisk oldschoolowych, e, wykończenie tutaj tuż przed uchwytem kołowrotka, charakterystyczne, nawiązujące do tego właśnie starego stylu. Kolejnym elementem naszego wędziska Avenger Old Skool jest z pewnością pewny uchwyt i mocowanie samego kołowrotka. Jest to uchwyt wykonany z aluminium w kolorze Gun Smoky, nawiązujący do naszych wędzisk z najlepszej serii o nazwie Inspire. Teraz dolnik. Dolnik wykonany z tego, co lubię najbardziej, czyli z korka. To też takie nawiązanie do tego oldschoolowego stylu. Zdobiony grawerowanymi laserowymi pierścieniami. Tak jak sami widzicie, jest to takie zderzenie nowoczesności ze starą szkołą. Jeśli chodzi o te wędziska, ich gama jest bardzo szeroka i z pewnością każdy z Was znajdzie model który mu będzie pasował. Do mojego oldschoolowego przyjaciela, który spędzi dzisiejszą noc ze mną, podpiąłem kołowrotek z naszej najwyższej serii, kołowrotek o nazwie Fulcrum, model siedem tysięcy F D. F D oznaczenie kołowrotka z przednim hamulcem walki. Zarówno e, rotor, jak i sam korpus wykonane są z grafitu. E, kołowrotek e, wyposażony jest w pięć łożysk plus jedno łożysko obrotów wstecznych, które jest uszczelniane. W samej szpuli znajdują się dwa klipsy, dzięki którym możecie zaznaczyć sobie odległość, na jakiej łowicie. Korbka kołowrotka jest składana. To też takie fajne rozwiązanie. Jednym ruchem poprzez naciśnięcie tutaj tego klipsa zwalniającego możecie ją e, złożyć. Sam e, uchwyt tej korbki jest e, drewniany. Także powiem Wam szczerze, akurat taki wybór, jesteśmy na łowisku rzutowym. Jest to kołowrotek też przeznaczony pod rzut. A więc co? Pozostaje założyć ciężarek i posłać zestaw do wody. Pięknie, idealnie w punkt. Jak widzieliście, taką wędką też można daleko rzucić. Avenger Old Skool to połączenie nowoczesnej technologii ze starą szkołą, starą tradycją. Jeśli lubicie właśnie taki design, to będzie idealne wędzisko dla Was. Oczywiście w połączeniu z naszym kołowrotkiem Fulcrum. Oczywiście na sam koniec nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału. Nie zapomnijcie też dać łapki w górę i kliknijcie w dzwoneczek. Dzięki temu będziecie mieli możliwość na bieżąco śledzenia naszych kolejnych materiałów.